Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę kurier pokrzyżował mi moje plany, bo chciałam wysiewać por, ale przywiózł mi moją folię do tunelu, która miała przyjechać jutro. Jak pamiętacie z pierwszych odcinków, to właśnie w zeszłym roku grad, który nas nawiedził, zniszczył mi tę folię. Dodatkowo w miejscu, gdzie są łączenia rurek, folia też była przetarta. Nie wiem, czy jest to kwestia tego, że troszeczkę ten tunel krzywo stoi, czy po prostu takie zwykłe mechaniczne uszkodzenie. Dlatego pomyślałam, że w jednym rogu już też mam właśnie zabezpieczone materiałem, ponieważ jednej śruby brakowało i musiałam kombinować, więc w garażu u męża znalazłam dłuższą śrubę, która wystawała i musiałam ją jakoś zabezpieczyć, żeby tej folii właśnie nie uszkodzić. I obwiązałam tą śrubę materiałem. I tak samo właśnie mam plan teraz zrobić na wszystkich tych łączeniach, więc najpierw sobie obwiążę wszystko materiałem, potem obkopię tunel dookoła, bo kiedy ściągałam starą folię, nie chciało mi się obkopywać, stwierdziłam, po co robić sobie podwójną robotę i po prostu folię obcięłam. Więc kawałek, który został w ziemi, muszę wykopać, no i oczywiście wykopać otwór na nową tą folię. Także zabieram się teraz do pracy i wrócę do Was z update'em, czyli za niedługo, bo to będziecie za chwileczkę widzieć, u mnie to troszeczkę potrwa. Stwierdziłam, nie będę całego nagrywać, jak tu latam koło tego tunelu, bo troszeczkę to jest bez sensu. Znowu Piksel przeszkadza, chyba kota zobaczył za płotem. Bo to będzie nudne, monotonne, także nie mielibyście nic ciekawego do obejrzenia. Zatem ja zabieram się do pracy i wrócę do Was, jak już foliak będzie stał, tak jak ma stać. Ta przyjemna część pracy za mną, czyli już zabezpieczyłam wszystkie śruby i teraz muszę zacząć obkopywać ten tunel. Także znowu mi zajmie to troszeczkę czasu, ale jak widzicie, zrobiło się tak fajnie kolorowo, bardzo mi się to podoba. Akurat takie materiały miałam na strychu, więc po prostu skrawki, które zostały tam z jakiegoś szycia, wykorzystałam, aby zabezpieczyć te śruby. Jeszcze przy okazji pomyślałam, że warto by było pod ten materiał dać gąbkę, taką, wiecie, do mycia naczyń. No ale nie mam chyba na tyle w domu, żeby pociąć i jeszcze popodkładać. Może ewentualnie to zrobię jeszcze w sezonie, także po prostu pomiędzy materiał a folię dodam gąbki. Ale zobaczymy, jak ta folia będzie się zachowywać. Także działam dalej i wrócę znowu do Was za niedługo.
Moi kochani, trwało to 3 godziny, ale mój tunel jest gotowy. Także bardzo się cieszę, że mi się udało. Jestem mega zadowolona, mega zmęczona, ale tak pozytywnie, wiecie. Bardzo mi się podobało dzisiejsza praca w ogrodzie. Teraz czas na gotowanie obiadu, ale jeszcze chciałam Wam pokazać, co dzisiaj dorwałam w Actionie. Ale to już będę składać jutro w tunelu. Także zaraz Wam pokażę. W tunelu jeszcze jest zeszłoroczna por, którą muszę w końcu zebrać. I ostały się tutaj jakieś selery, ale w każdym razie udało mi się taki regał kupić dzisiaj. Kosztował 45 zł. Zdecydowałam się na niego dlatego, że po pierwsze cena mnie skusiła, a drugie, jak potem przynoszę tutaj do tunelu moje sadzonki, no to przeważnie kładę je tutaj na tych rabatach, na tych grządkach i po prostu nie mam miejsca potem, żeby sadzić coś, jeżeli już coś potrzebuję sadzić. No i... Ale światło się przebija przez tą folię. No i w każdym razie oczywiście nie będę go dodatkowo okrywać folią, ale zbuduję go i tutaj sobie postawię tymczasowo, aż po prostu moje roślinki będą kiełkować, te, które właśnie się nadają do przyniesienia do tunelu po wschodach. I sobie tutaj na tym regale właśnie będą leżeć. Także dzisiejsza praca zakończona sukcesem. Niestety tutaj te truskawki chyba umarły, ale nie szkodzi. Zasiejemy nowe i potem damy tutaj do donic. Chociaż widzę, że tą doniczkę też grad zniszczył, więc będzie trzeba kupić nową donicę. A tutaj zobaczcie, miałam jedną sadzonkę w zeszłym roku. Tą jedną tutaj. I zobaczcie, jak one mi się tutaj, one mi się tak same rozkrzewiły. Kartony mam przez to, że na zimę ściągłam tą folię. Na przyszły rok już, jeżeli folia zostanie na zimę, to nie będę obkładać tutaj kartonami, ale dzięki temu, zobaczcie, nic tutaj nie wyrasta, nie będę musiała plewić. A zapomniałam, że kamerę trzeba obrócić. Ale troszeczkę widzę, pleśni się pojawiło, co nie powinno mieć miejsca. Także myślę, ja te kartony już teraz pościągam. Nawet zobaczcie, obornik się nie rozłożył. Kartony pościągam, żeby teraz był dopływ powietrza, ale wykorzystam je do grządek wzniesionych, które będę budować. Tak, postanowiłam, że wczoraj właśnie, zaraz Wam pokażę.
Wyplewiłam sobie tutaj grządkę. No i myślałam, posieję marchewkę, ale tak przy plewieniu doszłam do wniosku, że jednak zrobię tutaj grządki wzniesione. Będą 4, jutro mają przyjść, więc najpierw zacznę od malowania, potem oporządzę do końca tutaj miejsce i jeszcze się zastanawiam, czy właśnie tak jak jest ta grządka, je poustawiać, czy w drugą stronę, ale to będę myśleć jutro. Tymczasem dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i że będziecie w tym sezonie uprawiać ogródek warzywny i kwiatowy razem ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Witam Was na dogrywce. Stwierdziłam, że skoro jeszcze jest jasno, to przyjdę do tunelu i zmontuję ten regał. Troszeczkę mi tutaj było ciężko ustawić kamerę, ale jakoś mi się udało. I teraz tak, wypakowałam już dwie rzeczy. Folię, która na razie nam nie będzie potrzebna, i półeczki tak jakby. I tutaj mamy napisane, że maksymalna waga na półeczce może być obciążona 5 kilogramami. No i w paczce nie wiem, czy jest śrubokręt, czy nie będę musiała biec do garażu, ale chyba śrubokręt nie będzie potrzebny, bo są takie końcówki. Czyli będziemy tylko wkładać, wkładać, składać razem. Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Kolejna końcówka. I tutaj mamy jeszcze rureczki. Wszystko na razie daję na ziemię. A tych końcówek tam jest sporo, więc ja je tutaj sobie wysypię. O, jeszcze jeden tam został. Także taki regałek będziemy składać. Folii nie będę nakładać, no bo nie ma potrzeby takiej, aby tutaj w tunelu foliowym jeszcze dodatkową folię nakładać. Ja widzę, że troszeczkę Wam tutaj trzęsie. Kamera stoi na stoliku. Szklarnia. Należy postępować zgodnie z instrukcją montażu przedstawioną na pierwszych stronach. Czyli dobra, mamy instrukcję, zabieramy się za montowanie. A od czego tutaj zacząć? Trójniki.
Jakieś trójniki, także będę ich szukać. Nie wiem, czy Was nie przestawić z tą kamerą teraz niżej. Coś mi się tutaj rozjaśniło. No, także teraz chyba będzie dobrze. Operator kamery, gdzie jesteś? Dobra. Zaczynamy od takich końcówek. I do tej końcówki aha. Tak. Wkładamy, nie widzicie. Wkładamy półeczkę. Szukam następnego takiego trójnika jeszcze. O, tutaj jeden z boku dałam. Tak. I jeszcze potrzebujemy dwa. Tutaj jeden i tutaj jeden. I teraz są potrzebne rureczki. Czy one są wszystkie tej samej długości? To jest pytanie. Podejrzewam, że tak. Tylko że są... A nie! Jedne są dłuższe, jedne są krótsze. Jednak nie trójniki, słuchajcie. Czworokąty muszą być. Bo jeszcze musi przyjść pozioma rurka, czyli wymieniam. O, blondynka składa regał, nie? O, ten w ogóle to inaczej lepiej wchodzi, słuchajcie. Mikrofon mi się tutaj zawieruszył. Aha, czyli w ten sposób. Dobra, mamy to. Dalej tak brzydko wieje. Ja się troszeczkę tutaj w tym tunelu zamknęłam. I bierzemy jedną taką rurkę. Tylko czy jak ja wsadziłam obie, czy będę umiała włożyć? No oczywiście, że nie. Ale taka praca to jest naprawdę przyjemna, nie? Lubię takie rzeczy robić, ponieważ nie są aż takie męczące. No na pewno przyjemniejsze niż obkopywanie tunelu.
Ale co już mamy teraz zrobione, to po kolejnej fali zimna, które nadchodzi, bo u mnie ma być w weekend w nocy na minusie ponownie, no to będzie potem, jak już przyjdzie wiosna, no to będzie dużo ciekawiej. Będzie mniej pracy, bo część już zostanie teraz zrobiona. I tutaj jeszcze jeden. Jak już będzie drugie pięterko, to będziecie lepiej widzieć. Jakoś przy nagrywaniu szydełka mi to operowanie tą kamerą dużo lepiej idzie. Ale cieszę się, że już przynajmniej tunel jest gotowy, więc w środku można się uchronić od wiatru. Znowu zapomniałam, że najpierw muszę poziomą rureczkę włożyć. No powiem Wam też, jaka cena tego regału, taka jakość, bo dosyć lichy jest, ale na te potrzeby, które ja tutaj mam, to jest ok. Zobaczymy, czy przetrwa chociaż jeden sezon. A jak nie, to na przyszły rok na Allegro zamówię coś mądrzejszego. Ja tu się nastawiałam, że będę lecieć po śrubokręt, że będą jakieś śruby. Ja pamiętam, jak w zeszłym roku właśnie składałam ten tunel. Ambitnie do tego podeszłam, ambitnie, ja go sama poskładam. No, do momentu, kiedy nie przyszły górne rurki. Ja jestem niska i miałam naprawdę z tym problem, więc zawołałam moje dzieci do pomocy, bo jednak trzymać dwie rurki i jeszcze wkręcać śruby, no to troszeczkę jest to ciężkie do wykonania. Dobra, patrzę, co tu dalej mamy. Pionowe rurki. Wkładam sobie tutaj pionowe. No przecież no na ziemi Was nie postawię. Zaraz Wam pokażę. Jeszcze kabel z mikrofonu mi się tu... Tak, pionowe rureczki dokładam. To są te krótsze. Tak. I teraz znowu te poczwórne. Jeszcze nie widzicie, jeszcze nie widzicie. No nie szkodzi. Jakoś musimy to ogarnąć. Dobra, jeden. Ja już mam wrażenie, że mi tych części będzie brakować. <laughs> Nie wiem dlaczego. Drugi. Pozioma rurka.
Tak to tutaj na razie wygląda. A mamy coś takiego. Także cały czas składam te rureczki, ale to jest proste i przyjemne. Teraz sobie damy poziomą krateczkę. Z prawej strony będzie wisieć w powietrzu, więc damy sobie na prawo trójnik. Bam, bam. W międzyczasie powiem Wam, że jak przygotowywałam obiad, to zaczęłam szykować pod wysiew cebuli, ale nie dokończyłam, bo zatrudniłam mojego syna, żeby wyciągnął mi ziemię z bagażnika, bo ja jeszcze nie mogę tak dźwigać, ponieważ niedawno przeszłam operację i mogę tylko takie lekkie rzeczy na razie wykonywać. I co? Trzeba bardziej ściś, bo nie chcę wejść. Także staram się to wszystko pomalutku robić, żeby się nie przemęczać, żeby mi coś gdzieś nie pękło albo jakieś szwy nie puściły. No, uparte to pięterko. Uparte. Słyszycie, jak wieje? Dalej takie wietrzycho jest. No przecież już to na maksa ścisnęłam te rurki. I dalej pięterko nie chce wejść. Dobra, wiecie co? Ja to poskładam, bo i tak nie widzicie, co ja składam, <laughs> więc jest to troszeczkę chyba bez sensu. I po prostu za chwilę do Was wrócę, jak regał będzie gotowy. No i słuchajcie, nastała ciemność. <clears throat> Jak widzicie, regał stoi, ale słuchajcie, co się okazało. Krótszych rurek miało być 8, a tych dłuższych 12, czy też na opak. W każdym razie zabrakło mi jednej rurki, tej, którą potrzebowałam, bo było 11 i 9. Zdemontowałam go znowu cały, bo pomyślałam, może gdzieś się pomyliłam i wsadziłam tą rurkę nie tam, gdzie trzeba. Kurczę, tak brzydko mnie widać. Ale okazało się, że nie, ja się w niczym nie pomyliłam. Dokładnie tak te rurki są zrobione. No i po prostu wzięłam na samą górę, dałam tą jedną dłuższą rurkę, ponieważ na górze mi to nie będzie robiło różnicy. A teraz Wam go pokażę, może będzie widać, jak on wygląda w całości.
No, jest dosyć już ciemno, więc nie widać go, ale myślę, w nadchodzących odcinkach go zobaczycie. Dzisiaj troszeczkę odcinki z przygodami. Także wychodzimy z tunelu. Mam nadzieję, niebo Wam chociaż pokażę. Mam nadzieję, że przyjemnie spędziliście ten czas ze mną i zapraszam Was wkrótce na nowości na kanale. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!